Ale są też plusy. Ogólnie, czekajcie.
Ksac. 4 zł.
Ja pierdzielę. Wstał! Stary wstał. Router mi wstał. Ja p***le no. Działa ten router czy nie w końcu? Knockout, proste, że tak. <laughs> Aż tak w niego walnąłem, że znokautowałem. Szybkie ZW, no akurat w najgorszym momencie, bo zaczynam grę dosłownie za jakieś 3 minuty, nie? Options. Dobra, language. Nie ma polskiego. Jest polski, no to pog. Czyli próbujemy jakby rozwikłać sprawę zagadkowego morderstwa. Okej, czyli nie możemy się bić, możemy tylko umrzeć lub umrzeć. Nie no, spoko.
Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather.
Ja przynajmniej mam kamerę, ty, i to Full HD, to lepsze niż moja.
Havasupai, Havasupai.
Ja mam ten, w HD, a to jest Full HD w ogóle.
Okay. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona.
Nie, no nie. Gra chce, żeby się spojrzała tam, ja się spojrzę tu. I co? I czemu ja tak wolno idę, no? Czemu tu są wszędzie kłódki, a tu nie ma? Halo, admin! Zepsute! A, szkoda gadać. Baki, dzięki wielkie za followa. Żeby dla ciebie, wariacie, pozdrawiam serdecznie. Damn. Nie robi się tak.
Young woman was found barefoot, pregnant, and alone on a barren.
O, to ja nagrywałem! To ja nagrywałem. Ja to nagrałem. O! O! Idź! O! Pierdzielę tą grę. Pierdzielę. Nie gram w to. Widzowie, kończymy tą grę. Kończymy tą grę. Ja pierdzielę. A ty sobie jaja robisz, czy nie? Przecież tam nie pójdę.
Nie, no widzowie, nie. Która jest godzina? W pół do 14. Teraz na kozaka, teraz na kozaka, widzowie, teraz na kozaka już. O. To nie jest śmieszne, tęczowa borówka. I lecisz na wyspę, jest morderstwo, nawet pistoletu nie weźmiesz, nie, kamerę bierzesz. Super, sobie ominąć, no. Jasne, że tak. Ominąć, na spokojnie, no to bokiem. O! Nie! Nie, no, nie! Pijana jest, ty. Dobra, widzowie, to czekamy. No to będziemy czekać. To jest bardzo zły pomysł. Dawaj, ale powoli, dobra. No jak ty mnie widziałaś, kobieto? Są jakieś poradniki może do tej gry? Dajcie mi proszę poradnik. Da się zmienić trudność. W prawo, no jak w prawo, tam nic nie ma na prawo, czekaj. To nie jest takie, no. Hop, siup do przodu. Strzałki by narysowali po ostatnim razie. Strzałki! O, bateria. Dobra, ostatni raz i próbujemy uciec. Tu mamy coś takiego, gdzie możemy się przeczołgać, co? I pegnij! Run! Run! No! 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 Kurde. Za szybko? O! Nie. Ja już słyszałem tą muzykę. To tak cicho? Ty wepal gumę, co? Ty wepal gumę, babo wstrętna. Tu jest czysto. Po bokach też nie ma drzwi. Jednak otwórz. Nie wiem, czy on mnie goni, czy nie, ale jest muzyka.
O fuck, nic nie widzę. Ja muszę go ominąć?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Więc jakby ja wam bardzo, słuchajcie, dziękuję za oglądanie. Jestem obsrany totalnie. A raz jutro nie, bo jutro będzie stream od 15 swoją drogą. Więc jeżeli ktoś by chciał, to zapraszam, bo będzie, więc co? Widzowie. Widzowie, jeszcze raz, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.